Fenrir to ogromny wilk z mitologii skandynawskiej o szaro-czarnej sierści i oczach barwy ciemnego bursztynu. Był on jednym z trójki dzieci Lokiego, które miał on z olbrzymką Angerbodą. Ten przerażający stwór odgrywa istotną rolę w Ragnaroku, czyli wojnie bogów, mającej doprowadzić do końca świata. Dzisiaj poznamy historię tej niezwykle interesującej bestii, której bali się sami bogowie. Loki, bóg oszustw i olbrzym, spłodził ze swoją partnerką Angerbodą z Żelaznego Lasu trójkę potworów: ogromnego wilka Fenrira, boginię krainy umarłych imieniem Hel oraz straszliwego węża Jurmunganda, o którym możecie więcej poczytać na moim blogu, link znajduje się w opisie. Fenrir był stworem, który najbardziej przerażał wszystkich bogów z całej trójki dzieci Lokiego. Ten strach sprawił, że postanowiono rozdzielić dzieci, wypędzając ich do różnych części wszechświata. Odyn, bóg bogów, chciał mieć oko na wilka śmierci, więc postanowił umieścić go spętanego w Asgardzie, krainie bogów, i tam wychować. Jedynym na tyle odważnym bogiem, by karmić Fenrira, był Tyr, patron honoru, wojny, siły i sprawiedliwości. Wilk rósł bardzo szybko, a strach przed jego gniewem rósł wśród asów razem z nim. Bestia stała się tak wielka, że podczas ziewania jej szczęka dotykała nieba, a żuchwa ziemi. Uznano, że Fenrir jest zbyt niebezpieczny, by żyć swobodnie w wolności, bo gdyby tylko się uwolnił, mógłby doprowadzić do śmierci wielu potężnych bogów. Postanowiono więc go spętać. Najpierw użyto łańcucha zwanego Løding, jednakże bestia wyswobodziła się z niego. Związano ją ponownie, lecz z kolejnego łańcucha nazywanego Dromi także się wyswobodziła, mimo iż był on znacznie trwalszy i silniejszy. W końcu zwrócono się do krasnoludów. Te uplotły magiczny sznur Gleipnir, który z pozoru wydawał się cienki i słaby, lecz w rzeczywistości był to najmocniejszy materiał, jaki kiedykolwiek powstał. Do jego stworzenia karły użyły nieistniejących z pozoru materiałów. Odgłosu stąpania kota, brody kobiety, korzenia skały, ścięgien niedźwiedzia, oddechu ryby i śliny ptaka. Dzięki temu nie było możliwe zniszczenie go w jakikolwiek sposób. Pewnego dnia bogowie postanowili zabrać przerażającego wilka na wyspę. Chcieli go tam splątać magicznym sznurem, jednak stwór wyczuł, że coś jest nie tak. Zdecydował, że pozwoli związać się Gleipnirem pod jednym warunkiem. Jeden z bogów włoży w jego paszczę dłoń jako symbol zaufania. Nikt nie chciał włożyć ręki do paszczy potwora, gdyż wszyscy wiedzieli, że byłby to ostatni raz. W końcu zdecydował się na to najodważniejszy ze wszystkich bogów, czyli Tyr. Związano Fenrira, jednak Tyr nie był w stanie się już wyswobodzić. Wilk odgryzł bogowi prawą rękę. Od tego czasu nazywało się Tyra jednorękim. Asowie za pomocą Gleipnira uwiązali Fenrira do łańcucha Gelgia, przymocowanego do skalnej ściany Gjoll i zakotwiczonego bardzo głęboko wielkim kamieniem zwanym Thriti, uniemożliwiając Fenrirowi ucieczkę. Poza tym wsadzili mu w paszczę miecz oparty rękojeścią o dolną, a czubkiem o górną część szczęki, żeby jego pysk zawsze pozostawał otwarty. Ślina spływająca mu z języka utworzyła rzekę nazywaną Van. Zgodnie z przepowiednią dotyczącą Ragnaroku, Fenrir Dzięki trzęsieniom ziemi uwolni się z Gleipnira i dołączy do walki przeciw bogom. W trakcie końca świata połknie on najważniejszego z bogów, Odyna. Pomści go jednak jego syn Widar, zwany Milczącym, ponieważ znany był z tego, że odzywał się tylko wtedy, kiedy było to konieczne. Fenrir miał dwójkę dzieci, Skola i Hatiego, którzy podgryzali kolejno słońce i księżyc. Teraz ogromny wilk spędza czas w samotności, uwięziony daleko na tajemniczej wyspie. Spętany przez asów oczekuje końca świata. Wtedy to zgodnie z przepowiednią ma połknąć słońce i księżyc. Po wszystkim zginie w wielkiej katastrofie obejmującej cały świat, pożerając najpotężniejszego ze wszystkich bogów mitologii nordyckiej, Odyna.